Dobry wieczór, kochani, ten świąteczny wieczór. Witam po prawie rocznej przerwie, po dużych zmianach i w zbiorniku, i w życiu prywatnym. Troszkę się wydarzyło. Zbiornik, zbiornik został przez długi czas troszkę zaniedbany. Ale nie ma tego złego, bo pojawiła się w moim życiu wspaniała kobieta, nie lubiąca akwarium, która zakochała się w morskim zbiorniku i dzięki niej teraz akwarium wygląda tak, jak wygląda, ponieważ obudziła na nowo we mnie pasję, tak jak w sobie. No i zaczęło się. Nowe rybki, korale. Także może zacznę od chromisów, których przybyło statko. Trzy sztuki. E, przybył nam do obsady brzydal na apitazję, który nie je apitazji. E, doszła nam piżamka. Doszedł nam Chrysus. Już raz był, ale się wypisał z obsady. No i mieliśmy obsadę zamkniętą, póki nie obejrzałem sobie z żoną <clears throat> filmu Gdzie jest Nemo. No i siłą rzeczy do zbiornika trafił młodziutki Hepatus Dori. Mam nadzieję, że to, to wszystko z obsady w tym zbiorniku, ale plany są takie, żeby, żeby postawić troszkę większy. Tu mamy dziewięćdziesiąt na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Mamy w planie zrobić sobie sto dwadzieścia na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt pięć. No zobaczymy, mamy nadzieję, że się uda w najbliższym czasie to zrobić. Ze sprzętu nic się nie zmieniło. Doszła, doszło nowe światło, doszła belka Orpeka dziewięćdziesiąt, wersja Marine. I nadal świeci Aqua L E D Slim niebieski i T pięć z A T I ściemnialna. Dzisiaj mierzyliśmy parametry w zbiorniku. Wszystko jest książkowo, to znaczy magnez, wapń, N O trzy, troszkę mamy N O trzy wysokie, zasolenie tysiąc dwadzieścia pięć. Także doszło też dużo korali dzięki temu, że ruszyliśmy się do sklepu w końcu. I będę się starał pokazać Wam z bliska zbiornik. Korale już troszkę poprzymykane, bo zgasło im światło. Na nowo rozpaliliśmy lampę, żeby, żeby Wam pokazać zbiornik. Także może zrobię Wam parę zbliżeń, a dokładnie o rybkach i o nowych koralowcach opowiemy w następnym filmie.
Teraz wami troszkę potrzęsę. Wyjmiemy telefon. Zobaczcie sobie. Tak wygląda zbiornik z bliska. Kto go zna i oglądał, ten powinien widzieć różnicę po całości. Proszę bardzo. Ukwia już troszkę przymknięty. Brał się do spania. I tak, kto widział to maleństwo osiem miesięcy temu, proszę sobie zobaczyć różnicę, jak się mu wyrosło. Tutaj pływają trzy chromiski. Piękne rybki, ile one dodały życia w naszym akwarium. Tam mamy brzydala. Dziobem w dół, jak to brzydal. Piżamka z tyłu. O, tam, tam, tam nad kauderni z samego tyłu sobie pływa. Podejrzewam, że ona śpi, ale jest. No i tutaj nasza królowa. Przyszła królowa zbiornika, Dori. Takie maleństwo, a najbardziej odważna póki co z wszystkich ryb. Reszta obsady się nie zmieniła. Doszło troszkę korali, troszkę szczepek, nowe eufilie. Doszła piękna dunka, zoantuski. Zobaczcie, co się dzieje w ogóle z montiporami talerzowymi. Już chciałem je łamać, ale żonka mówi zostaw, bo są piękne. Na dole już ciemność. No bo to dosyć duże talerze, już jak mała dłoń. O, zobaczcie z góry. Także robią troszkę cienia. No i jeszcze ukochanej spodobał się chwast akwariowy. Ksenia pulsująca. No mi też się podoba akurat w tym miejscu. Tutaj obok rośnie sobie milka. Nazw eufilii wam nie podam, bo nie pamiętam. Tutaj jeszcze doszła kaulastrea. Bardzo ładnie już widać, że się będzie dzielić, a króciutko jest z nami. Lewą stronę opanowały rodaktisy, grzybki. Tutaj dołożyłem świeży kawałek skały, dlatego ona jest taka jasna. No a kolejne szczepki, żeby było co kleić. I tak to się mniej więcej prezentuje <clears throat> na dzisiaj. Troszkę poprzycinaliśmy tych krzaczorów z góry, bo już też robiły cień. Sarkopytony już są też giganty, jeden będzie na wydanie.
Bo też jak się im te parasole porozkładają, to robią dużo cienia. I tak to nasze akwarium wygląda. Mam nadzieję, że się podoba. Piszcie w komentarzach, co byście tutaj dodali, może co byście zmienili. Może polecicie jakieś koralowce tutaj na górę. Na tą skałkę, żeby ją jeszcze obsadzić. Bo sam nie wiem już, co tam przykleić. No dunka mi się bardzo podoba. Od razu po włożeniu zaczęła się pompować. Zobaczymy, czy będą nowe główki, czy nie. No i myślę, że na dzisiaj to tyle. Zdrowych, wesołych świąt, końcówki. Pozdrawiamy z żoną i życzymy udanego tygodnia. Mam nadzieję, że coś jeszcze nakręcimy przed Sylwestrem. Opowiemy coś więcej o zbiorniku i o planach na przyszłość. Jaki sprzęt, jakie ryby, jakie koralowce. To może w następnym filmiku. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Pozdrawiamy. Do zobaczenia.